Eluwa widzowie, i dzisiaj jesteśmy w grze Subway Surf. No i dzisiaj tak jest. Nastała nowa aktualizacja, w której taka UFO, więc się mega cieszę. Więc lecimy i patrzcie, jak to wygląda. Ładnie, no widzowie, zostawcie lajka, subskrypcję i dzwoneczek, który obok tej subskrypcji pięknej jest. Ale musicie najpierw zasubskrybować, tak nie ma potem dzwonka, musicie najpierw zasubskrybować, a potem jest dzwonek, więc tak nie możecie kliknąć tylko dzwonka. O, mamy literę B, jakiś B. Nie wiem, czy po angielsku. Dobra, to teraz jest, patrzcie teraz jak wyglądają pociągi. Szczyt. To wygląda jak jakiś sezon nowy, a nie aktualizacja. Teraz są sezony w Subway Surf. What? Bo ej, Bóg odkryłem. Dlaczego ten nie skacze tam, tam trzeba byłoby skakać, bo pomiędzy tymi, wiecie, jakieś UFO, pane. To się zbiera niby. Może to jest jakiś nowy sezon. Pyk, pyk i pyk, bierzemy z hajs i pyk. Tu już mamy most. No to nieźle zginąłem, no to nieźle. W ogóle to jest taki film, gdzie testuję, jak się gra na nowym sezonie. Więc gramy kolejną gierkę. Też będziemy grać deskę. Deską będziemy grać, bo mam ich milion. Nawet teraz zagramy. Więc tak może być. Teraz już nie wiem, po co ja ją włączyłam, ale spoko, żeby był ciekawy odcinek. I teraz ostatnia litera, no i będziemy mieć B. Co to znaczy w ogóle? Buty! Dawaj. I bęk! I lecimy ze skoksem. Bęk. Tak się skacze, no i hop. Hop. No i tak. No i teraz mamy deskę, za chwilę włączymy kolejną. A i najlepszy odcinek na świecie. Deska challenge w nowym sezonie. No, leci kolejna deska. Dobra, jak to zrobimy? Mamy już i ten, już mamy cały wyraz, więc dostaniemy za to 150 hajsu, coinów.
O nie! Czasami się przydaje włączyć deskę. Tu mamy Mystery Boxa. Ja tak mówię przynajmniej na niego, wy możecie się ze mną nie zgadzać. Więc dobra. Teraz lecimy z kolejną. Ma jakiś SpongeBob. Kolejna deska będzie za chwilę. Proszę mi to wyjaśnić. Co robią te rzeczy na wodzie? What the fuck? Dobra, teraz już jesteśmy. To jest most? Nie. Taki jakby. Teraz lecimy se w tą stronę, bo to jest hajs. I mamy buty i bęk. Teraz lecimy w kosmos. Kosmos Challenge. Bęk. Za chwilę deskę kolejną sobie włączymy. Deska kolejna leci. Jak pobijemy rekord, to what? Bo hello, ten sezon nowy jest jakiś epicki. Taka gra mi się to podoba, no i panie. Mamy podwójne i mamy Nexę? Co? Co tam robiła jakaś Bibi z Brawl Stars? No to nieźle. Tam była ikona Nexe. What the hell? Co się dzieje w tej grze? Deska, pyk. To jest jakiś Janusz to jest. Ja. Oh my god! Nie! Jezus Maria. Co się tu dzieje? Buty się przydają? Tak może tak mega się nawet przydadzą. Jak? What? Teraz patrz, jak daleko skaczę. Deska się przydałaby. Nie! <laughs> Mam kluczyk, to sobie odrodzę się. Deskę sobie od razu. Deska challenge w nowym sezonie. Taki będzie tytuł tego odcinka. Jetpack! Dobra, on mi uratuje połowę mapy. On mnie uratuje. Patrzcie, tysiaka zbierzemy sobie na jednej grze. Dobra. Bęk, bęk. Dobra, i tysiaka mamy już prawie. Wiem, że jesteśmy za połową tysiaka. Jestem głupi z matematyki.
Będzie deskę włączymy. Deska, lecisz? Mamy kolejną deskę! Co się tu dzieje na tej mapie? Jest chyba mój ulubiony sezon, ale jest taki minus, że chyba szybciej przyspieszają. Bo tak po prostu mi się wydaje. Za chwilę się deska może skończyć. Idziemy za chwilę włączać kolejną deskę. Teraz mamy chwilę, więc kolej. Ej, <laughs> teraz taka świąteczna aktualizacja wyskakuje, to by byłoby złe. No ale dobra. Jakby co, to na razie. Mamy tysiaka! Jakie... Dobra, już mam 1200, to może nazbieramy półtora koła. No i patrz, tak się gra w takie gry. I to jest idealna gra pode mnie. Mamy... Ja. Dobra, tego się wystraszyłem i to... Dobrze, że miałem deskę. Deska czasami uratuje życie mi. Mamy deskę kolejną. Ja? Coś się tu dzieje. Pyk, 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 pyk. Będzie półtora! Będzie półtora koła. Będzie! Teraz proszę, jak to zmaszczę, ale to jest niemożliwe, bo mam jetpack. Dobra, mamy! Mamy to! Jak szybko teraz na jetpacku nawalamy. Można może dwa koła nawet. To jest moja ulubiona aktualizacja. Przyrzekam na słowo. No nie, policeman, spadaj! I do łóżka. Nie, nie. No nie, a tak nam dobrze szło. Teraz mamy Mystery Boxa Radio. No i kolejny Mystery Box. No i jeszcze kolejny, nie. Więc się mega wzbogaciliśmy. Pobiliśmy nowy rekord? Nie, ale byliśmy dosyć blisko. Więc gramy kolejną gierkę Deska Challenge. Teraz ja włączam deskę, no i lecimy. Ej, lol, dlaczego się nie da wejść na chodnik? <laughs> Co? Mit! Jak dwa razy się wejdzie na chodnik w tym sezonie, to się ginie. What? Mogę nawet wam to pokazać w następnej gierce. Jakby co. Dlaczego ja tam nie... A, miałem magnes, spoko, nie wnikam.
Deskę włączamy se. Teraz właśnie będziemy włączać deskę. Włączać, a nie wyłączać. Dobra, i teraz zaczną chyba już tak dosyć szybciej jeździć pociągi. Więc tam jest rower. Ja chcę rower. Ja chcę na rower. Ej, mogli dodać. Ej, puk! Zbugowałeś ten. W barierce albo w tym czymś. Może się mi poprawić w komentarzu. Ten. Wiecie. Ten. To coś. Deskę sobie włączamy, no i lecimy. Z koksem. Teraz niech se też 1K wbijemy se. Może jak się nam uda. I tu jedzie pociąg tutaj, a jest tu, tak lecę. Bo ja lubię. O, magnes się przyda, bo będę więcej hajsu mieć. Na przykład jak tu spadnę, to wiesz, mi bierze. Janusz. I pamiętaj o tym przycisku magicznym, dla mnie magicznym, ten. I pamiętajcie, żeby założyć konto też na YouTube, bo jak nie założycie, to nie możecie subować. I to jest właśnie. Dobra, zbagowałem się. Deska leci. I teraz już dosyć szybko jedziemy. Jakiś bus tam. Nie! Deska kolejna, lecisz. Jetpackiem se lecimy, jetpack. Dawaj jetpack. No i tutaj jest takie fajne, że dużo hajsu zbieramy. A tam na przykład już nie ma. Patrz, tam nie ma wcale hajsu. What the? Pyk, pyk, pyk. Lecimy se teraz kolejny. No i se po dachach. Dobra. Co się właśnie stało? O, i to jest piękne. Habli backfly. Dobra. Deskę mieliśmy, więc się nam udało. Deska kolejna. Teraz mamy jakiegoś Jowisza. Nie, Saturna. Teraz mamy hajs, tak jak zawsze. No i to jest piękne. Patrz, jest tak po środku i tak hajs mi automatycznie wbija na konto. Mam już 800, może wbijemy kolejny raz półtora koła.
Więc XD. Tam jest kolejny i nie! Nie udało się wbić tysiaka. A już byliśmy tak blisko. Dlaczego oni mi to robią? No ale dobra, księciu nasz już się pięknie wam ukłonił, więc to może być na tyle i pokażę wam ten mit, patrzcie na to. Patrz. Chcę się wejść niby na chodnik, jeszcze nazbieram hajsu. Chcę się wejść na chodnik, no i się ginie. No. No. Co? Dlaczego to nie zadziałało? Dobra, ten jest mit obalony. Więc... Pa, i teraz wam ninja wleci na rejony, no i pięknie. I menu. No i ninja, no witam. Więc to będzie na tyle z tej strony Ninja Games YT. No i